Słuchajcie, koncepcja nam się zmieniła trochę. Tak jak widzieliście ostatnio, łowiłem w typowo zimowych warunkach. No, teraz te warunki się troszeczkę zmieniły. O, i mamy rybę. W pierwszym rzucie. Mamy rybę. Uhuhu. O kurde, branie było. Słuchajcie, było branie. Tak, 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 było branie. Ryba się prawdopodobnie nie ukuła. Cześć, witajcie, siemanko. No słuchajcie, no i co? Przyszła zima, jak widać, warunki są jakie są. Pada śnieg. Na szczęście akurat dzisiaj temperatury są powiedzmy koło zera, czyli albo delikatnie na plusie. No i korzystając z okazji, że jeszcze te zbiorniki nie zamarzły, postanowiłem wybrać się za szczupakiem, może za sandaczem, ale głównie moim celem jest szczupak. Zabrałem ze sobą wędkę, którą tak naprawdę testuję. Być może pojawi się w naszej przyszłorocznej ofercie. Jest to RS do 25 gramów, 2,75. Mamy już dwa modele 2,75 do 28 i do 35 gramów, ale ja tutaj bardzo chciałem sprawdzić wędkę nieco delikatniejszą, taką powiedzmy do łowienia ryb, do łowienia na przynęty twarde, typu głównie chodziło mi o woblery i w zamyśle miał to być kij do łowienia boleni oraz sandaczy w nocy na woblery, ale okazało się, że bardzo fajnie radzi sobie też z łowieniem szczupaków na lekko, z lekko obciążonymi gumami i dlatego też korzystając właśnie z okazji, że jestem na szczupakach, postanowiłem go zabrać, żeby go troszeczkę potestować. On co prawda złowił już kilka fajnych ryb w tym sezonie, ale mówię, no każda okazja do sprawdzenia jest bardzo istotna, więc jako że mamy zimę i teraz łowimy lekko obciążonymi przynętami, prowadzimy gdzieś bardzo, bardzo powoli. Teraz powinniśmy, no, u mnie z reguły na zbiornikach jest tak, że o tej porze roku sprawdzają się nieco mniejsze gumy, powiedzmy takie 10-12 cm, lekko obciążone, na główkach od 3 do 5 gramów.
I tutaj właśnie ten kij sprawdza się bardzo dobrze, bardzo fajnie rzuca, bardzo fajnie prowadzi się te gumy, nie ma żadnego problemu z tym. No a na przykład jeżeli bym chciał zostać do wieczora i popróbować gdzieś tam za sandaczem na woblery, no to nie ma najmniejszego problemu. Ale już nie będę przedłużał tego wstępu. Dzień jest krótki, więc biorę się za łowienie, a jeżeli coś się trafi, to na pewno zobaczycie w tym filmie. Słuchajcie, na start. Warunki mamy jakie mamy, tak jak mówiłem na wstępie. No ale my wędkarze to wiadomo, nie jesteśmy normalni, więc to nikogo nie powinno dziwić. I tak, zaczynamy od naszego Rebel Shada 12 w kolorze Natural Root NRU, główka piątka, czyli raczej lekko. I tutaj, tak jak Wam wspomniałem, testujemy, cały czas testujemy różne rozwiązania, nowości, nowe wędki i między innymi mam dzisiaj ze sobą RS-a 2,75 do 25 gramów. Nie ma go jeszcze w ofercie. Być może pojawi się w przyszłym sezonie, ale to zobaczymy jeszcze. Na razie go obławiam od czerwca. Ma już na koncie parę fajnych ryb. Zobaczymy. No dzisiaj z racji tego, że tutaj łowię lekko i niezbyt agresywnie, to go zabrałem ze sobą. Przy okazji kolejna możliwość, żeby go gdzieś tam sprawdzić. No, głównie nastawiam się na jakieś szczupaki, ale zobaczymy, może jakiś sandacz się trafi. No, teoretycznie warunki są jakie są, no, każdy widzi. Ale no nie w taką pogodę się łowiło ryby, więc to nie jest jakiś problem. Zobaczymy. No, jeśli chodzi o wędkę, ona głównie została stworzona z myślą o łowieniu na woblery. Miał to być, znaczy ma to być w zamyśle uniwersał, taki troszkę lżejszy względem RS-a do 28 gramów, który bardziej bym gdzieś tam pozycjonował jako wędkę boleń sandacz nocny do łowienia na woblery. No ale już przekonałem się, że spokojnie sobie daje radę, jeśli chodzi o gumy lekko obciążone.
Nawet te większe. Nawet łowiłem gdzieś tam nim na twitche szczupakowe, takie 10, 11, 12 centymetrowe i nie było z tym najmniejszego problemu. Ale mówię, woblery to jest jego tak naprawdę... Woblery to są przynęty, które obsługuję chyba najlepiej. Tak jak na przykład woblery boleniowe, jakieś bezsterowce. To ciska na takie odległości, że to po prostu głowa mała. A co najważniejsze, to jeszcze można tym kijem skutecznie zacinać ryby z takich odległości. Boleń na przykład zacięty z odległości około 70 metrów to nie jest dla tej wędki w ogóle jakikolwiek problem. No dodatkowo jest lekka, bo ona waży gdzieś koło 130 paru gramów, 135 bodajże. Mam tutaj mam go zestawionego z Ultegrą 4000. No i to zestaw jest super wyważony, nie czuć go w ogóle. Bardzo fajnie się tym łowi. No ja lubię troszeczkę bardziej finezyjniej łowić. Nawet jeżeli chodzi o jakieś tam szczupaki czy sandacze, więc taki okres zimowy jest dla mnie bajka. No mówię, no pogoda jest jaka jest, ale no naprawdę łowiło się w znacznie gorszych warunkach i jakieś tam wyniki były, więc na razie jeszcze jestem dobrej myśli. Jestem obecnie na głębszej części zbiornika. Zobaczymy. Słuchajcie, koncepcja nam się zmieniła trochę. Tak jak widzieliście ostatnio, łowiłem w typowo zimowych warunkach. No, teraz te warunki się troszeczkę zmieniły. O, i mamy rybę. W pierwszym rzucie. Mamy rybę. Uhuhu. Patrzcie.
O kurde. Nie będzie to chyba jakiś potwór. Rebel shad 10, główka piątka. Zobaczymy, co to jest. Ha, szczupak. I to taki nawet już ciekawy. Nie jest to, mówię, potwór, ale mamy pierwszą rybkę. Fajnie, z pierwszego rzutu praktycznie na rebela. Ojej, no nie jest to duży szczupak. Nie ma się też co emocjonować za bardzo. Ale jest ładnie, ładnie rybka wzięła. Po takiej posusze to no nie wierzgaj się, nie wierzgaj się. Postaram się go tutaj nie męczyć zbytnio. O, taki szczupaczek. Słuchajcie, przyjechaliśmy już nad rzekę, bo skończyły mi się pomysły, jeśli chodzi o zbiorniki. Naprawdę jest tragedia, nie wiem, co jest grane. Pogoda super, wszystko super. Trzy zbiorniki objechane, bardzo dobre. Stosunkowo bardzo dobre. I kompletnie się nic nie dzieje, nic się kompletnie nie wydarzyło. No. Zobaczymy w takim razie na rzece. Rebel dyszka na główce piątce. I zobaczymy. Zaraz przejdziemy tylko w takie spokojniejsze miejsce. Tutaj może być troszeczkę za szybki uciąg jak na tą porę roku.
Słuchajcie, mamy rybę. I to wygląda, że jest całkiem fajna. Spróbujemy ją podebrać. Tak jak myślałem. O, to będzie hol. No powiem wam, że może być fajna ryba. No już taki jak na rzekę. Bardzo. Nie jest to potwór, ale już całkiem fajny. No mamy rybkę. Fajny, grubiutki. A nie jest duży. Ale jest. Udało się. No. Czyli jednak dobrze było przyjechać na rzekę. Dobra. Ja go tutaj ogarnę. I zaraz wracamy. No powiem wam, że to miejsce wygląda na grube. Zobaczymy. Jedną rybkę już mamy. O, tu jakieś gałęzie widzę zatopione. Tak, tylko ktoś rzucił gałęzie albo spadły. Albo spłynęły. Ach, kurczę. <laughs> Spróbujemy może jakoś ominąć. O kurde, branie było. Słuchajcie, było branie. Tak, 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 było branie. Ryba się prawdopodobnie nie ukuła. Piękne branie. No nic, spróbujemy jeszcze raz. Piękne było uderzenie. Coś tam siedzi. Może powtórzy.